Dzień dobry, panie i panowie, chłopcy i dziewczęta. Witam was w kolejnym odcinku Narzędzi Wymiataczy. Ten odcinek będzie trochę sentymentalny, bo przenosimy się do Los Angeles i wchodzimy na parkiet Staples Center, bo bohaterem tego odcinka będzie Kobe Bryant, czyli legendarny Czarna Mamba. Jeżeli jakimś cudem nie wiesz, kim był Kobe, to pora omówić kilka statystyk. Osiemnastokrotnie był wybierany do meczu gwiazd N B A i czterokrotnie zostawał najlepszym graczem tych spotkań. Piętnastokrotnie dostawał się do All N B A Team, w tym jedenaście razy do pierwszej piątki. dwanaście razy był wybierany do najlepszych piątek defensorów N B A, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku wygrał konkurs wsadów podczas weekendu gwiazd N B A. Bryant był członkiem kadry narodowej i olimpijskiej Stanów Zjednoczonych, z którą w dwa tysiące siódmym roku wygrał Mistrzostwa Ameryki organizowane przez FIBA oraz dwukrotnie zdobył z nią złoty medal na Igrzyskach Olimpijskich w Pekinie i w Londynie. Na dziewięćdziesiątej ceremonii wręczenia Oscarów Bryant wraz z Glennem Keanem otrzymał statuetkę w kategorii najlepszy krótkometrażowy film animowany za film Droga koszykówko. Co więcej, pięciokrotny mistrz N B A dwa tysiące, dwa tysiące jeden, dwa tysiące dwa, dwa tysiące dziewięć, dwa tysiące dziesięć, siedem występów w finałach N B A, dwukrotny król strzelców, wybrany do składu najlepszych zawodników w historii N B A, wybranego z okazji obchodów siedemdziesięciopięciolecia istnienia ligi. Lider sezonu zasadniczego pod względem punktów w dwa tysiące trzecim, szóstym, siódmym i ósmym, punktów za mecz dwa tysiące sześć, dwa tysiące siedem, trafionych rzutów z pola i osobistych w dwa tysiące trzecim, szóstym i siódmym. I tak dalej, i tak dalej. Statystyk Kobiego można wymieniać i wymieniać. Oprócz bycia absolutnym wymiataczem sportu, Kobe był również wymiataczem biznesu. W dwa tysiące trzynastym roku wraz z założycielem strony web kropka com Jeffem Stibelem założył firmę Venture Capital Bryant Stibel. Firma Bryanta ma obecnie aktywa o wartości ponad dwóch miliardów dolarów i inwestuje w dziesiątki firm technologicznych, medialnych i tych, które zajmują się przetwarzaniem danych. Bryant Stibel ma co najmniej dziesięć udanych wyjść, w tym Dell czy Alibabę. Inwestuje także w twórcę Fortnite, czyli Epic Games, czy firmy zajmujące się płatnościami cyfrowymi takimi jak Klarna, czy firmy produkujące produkty gospodarstwa domowego, na przykład The Honest Company. W dwa tysiące szesnastym roku Bryant założył Granity Studios, firmę, firmę medialną skupiającą się na kreatywnym opowiadaniu historii wokół sportu. To właśnie za pośrednictwem tej firmy Bryant napisał scenariusz do filmu krótkometrażowego Droga koszykówko i udzielił mu narracji. Właśnie ten film zdobył Oscar, o którym mówiliśmy wcześniej. Co więcej, Bryant znany jest w koszykówce jako Czarna Mamba, pod którą zaczął budować swoją markę jako sportowiec na początku kariery, pracując z Nike. Bryant podpisał kontrakt z Nike w dwa tysiące trzecim roku i należał do elitarnej grupy graczy, którzy Podpisując kontrakt z marką w tym samym roku, co na przykład LeBron czy Carmelo Anthony, pomógł zbudować pozycję Nike jako lidera w świecie koszykówki po przejściu Michaela Jordana na emeryturę w dwa tysiące trzecim roku. Co więcej, Kobe w dwa tysiące czternastym kupił dziesięć procent udziałów w marce odzieżowej Body Armor za sześć milionów dolarów, a od dwa tysiące osiemnastego roku sama inwestycja jest warta ponad dwieście milionów dolarów. Dodatkowo mamy sporo pracy charytatywnej, mamy Fundacja Sportu Mamba i Mambacita, Fundacja Rodziny Kobiego i Vanessy Bryantów. Mamy wiele elementów związanych z pomocą, e, dzieciom z różnych środowisk, szczególnie tych ciężkich, na przykład After School All Stars, czy Fundacja Spełnij Marzenia, w której Bryant w przeciągu dwu-, dwudziestu lat spełnił życzenia ponad dwustu pięćdziesięciu dzieci. Make a Wish to fundacja dzieci, czy fundacja zajmująca się pomocą dzieci, które są, e, terminalnie chore, więc spełniają życzenia, gdzie Bryant był bardzo często gościem, czy bardzo często spe-, spełniał ży-, życzenia swoich małych widzów i swoich małych kibiców. Absolutnie Bryant był legendą za życia i na pewno jest nią po śmierci. Panie i panowie, bez zbędnego przedłużania, witamy na parkiecie Staples Center, a z nami Kobe Bryant. Standardowo, zanim przejdziemy do diety Kobiego, porozmawiajmy, czy w waszym wypadku posłuchajcie nieco o charakterystyce koszykówki jako rodzaju wysiłku fizycznego. Koszykówka jest bardzo wymagająca fizycznie, chociaż mogłoby się wydawać, że przecież dziesięciu biegających po boisku kolesi, którzy mają za zadanie wrzucić okrągłą piłkę do obręczy z siatką, nie może być ultra skomplikowane albo ultra wymagające dla ich ciała. Natomiast, jeżeli weźmiemy sobie pod lupę badania naukowe, to zaobserwowano, że typowe wzorce aktywności podczas gry w koszykówkę obejmują ponad tysiąc różnych rodzajów ruchów. Na przykład możemy wymienić te najczęstsze, czyli bieganie, skakanie, przepychanie się, zmiana tempa pracy, które zmieniają się średnio co dwie sekundy podczas gry. Każdy gracz wykonuje łącznie około stu sprintów i przepychanek mniej więcej co dwadzieścia sekund w rzeczywistym czasie gry. Ponadto zawodnicy wykonują więcej skoków co minutę podczas meczu niż jakikolwiek inny zawodnik w jakimkolwiek innym sporcie zespołowym. Fizjologicznie i metabolicznie wymagania podczas gry w koszykówkę są bardzo wysokie, ponieważ przerywane ataki o wysokiej intensywności są wykonywane przez stosunkowo długi czas. Średni pokonywany dystans w trakcie meczu to pięć sześć kilometrów, a średnia praca wynosi około osiemdziesiąt pięć procent tętna maksymalnego podczas czterdziestominutowej gry.
W trakcie meczu widzimy również podwyższone stężenia mleczanu we krwi, co wskazuje, że głównym źródłem paliwa jest glikoliza. Pojedyncza gra składa się w dwudziestu jeden procentach z umiarkowanego i dwudziestu procentach szybkiego biegu oraz dwunastu procentach skoków. Podsumowując, taki system pracy wskazuje na to, że zapotrzebowanie energetyczne graczy opiera się zarówno na przemianach tlenowych, jak i beztlenowych szlakach metabolicznych. Jednak biorąc pod uwagę charakterystykę tego, o czym mówiliśmy, ilość sprintów, zmiany tempa pracy oraz samą wykonywaną pracę, to właśnie węglowodany są głównym źródłem paliwa dla koszykarzy. Biorąc pod uwagę liczbę powtarzających się ekscentrycznych skurczów mięśni podczas gry, białko będzie kolejnym kluczowym składnikiem odżywczym dla regeneracji po meczu, ponieważ odgrywa kluczową rolę w naprawie i przebudowie mięśni, o czym mówiliśmy wielokrotnie w przypadku wszystkich wymiataczy. Ważne jest również, aby zarządzać optymalnym spożyciem płynów przed meczem i po nim oraz w trakcie, ponieważ absolutnie istnieją dowody na to, że koszykarze tracą duże ilości potu podczas meczu. Standardowy sk-, sezon składa się z osiemdziesięciu dwóch meczy, które rozgrywane są od października do kwietnia i kolejnych szesnastu meczy rozgrywanych w maju i czerwcu, co daje nam średnio trzy cztery mecze tygodniowo i sporo podróżowania, co również wymaga odpowiedniego podejścia żywieniowo-suplementacyjnego oraz dobrze dobranych protokołów regeneracyjnych. Zatem zaczynamy cytatem. Dieta, która jest zła dla ogólnego zdrowia, nie może być dobra dla twojego performance'u. I to bardzo ciekawe, że właśnie te słowa padły z ust Bryanta, bo Kobe nie zawsze traktował swoją dietę w stu procentach poważnie, a tak naprawdę dopiero w dalszej części swojej kariery zaczął przestrzegać bardzo rygorystycznych schematów żywieniowych. Z pomocą konsultanta do spraw żywienia Lakersów plan diety Bryanta skupiał się głównie na wysokiej ilości białka zwierzęcego od zwierząt, które były grass-fed, czyli teoretycznie mięsa, które jest naprawdę wysokiej jakości bądź lepszej jakości niż to, które możemy dostać w sklepie, mówię teoretycznie, świeżych warzywach oraz minimalnej ilości skrobi czy przetworzonej żywności. Bryant to kolejny sportowiec, który w pierwszej kolejności zwraca uwagę na jakość tego, co je, szczególnie w sezonie właściwym, gdzie ma do rozegrania sporo meczy, zakładając, że zagra we wszystkich, co daje nam średnio dwa trzy mecze na każdy tydzień rozgrywek i wymaga odpowiedniego podejścia do tego, jak spożywa i co spożywa. Przy takiej intensywności treningu i obciążeniach meczowym inwestycja w odpowiednie odżywianie i odpowiednią jakość jedzenia staje się absolutnym priorytetem.
Pomiędzy meczami i treningami mamy bardzo mało czasu na odbudowanie zasobów glikogenu mięśniowego, czy zmniejszenia stanów zapalnych, czy przyspieszenie regeneracji, czy przygotowanie zawodnika do gry. Więc inwestycja w przetworzone jedzenie w teorii może nasilać problemy, zamiast wspierać regenerację. Natomiast o tym trochę dalej. W dwa tysiące dwunastym roku konsultantka żywieniowa doktor Kate Shannon opracowała plan Pro Nutrition, w którym Pro oznacza wydajność, regenerację i ortogenezę, czyli tworzenie lub regenerację kości. Zamiast spożywać uwodornione oleje, cukry i duże ilości skrobi, zastąpiono je świeżymi warzywami, sfermentowaną żywnością, taką jak kiszona kapusta, taką jak wywary z mięsa, z mięsa i kości, podroby i sałatki pięć lub sześć razy dziennie. Kobe pił także sporą ilość zielonej herbaty w celu detoksyfikacji i szczególnie skupiał się na upewnieniu, że spożywa wystarczającą ilość wody, aby utrzymać odpowiedni poziom nawodnienia swojego organizmu. I tutaj chwila pauzy, bo sama detoksyfikacja to mit. Tutaj nie ma żadnej magii. Zielona herbata nie powoduje oczyszczenia organizmu z magicznych toksyn, które powodują, że performujesz gorzej. Nieważne jak dobrze to brzmi, to tani i bardzo słaby chwyt marketingowy. Zielona herbata zawiera spore stężenie antyoksydantów, więc wpływa na zwalczanie wolnych rodników. Wolne rodniki powstają w odpowiedzi naszego organizmu na wystawianie go na dużą ilość stresorów, którym między innymi jest intensywny trening, bądź zaburzona regeneracja, bądź spora ilość podróży. Więc zielona herbata tutaj w tym wypadku może być fajnym elementem diety, który będzie wspierał realną regenerację, będzie zmniejszał odpowiedź prozapalną naszego organizmu. Dodatkowo na przykład zawiera L-teaninę, jeżeli to jest na przykład zielona herbata, która jest senczą lub matchą, czyli jakby tym najwyższym sortem zielonej herbaty, która będzie wpływała na poprawę skupienia, na przyspieszenie, na przyspieszenie procesów regeneracji, na lepszy stan mentalny, szeroko pojęty well-being. Natomiast nie ma tutaj mowy o szeroko pojętej detoksyfikacji, która wynika z tego, że pijemy zieloną herbatę. Wracając do schematu żywieniowego Bryanta. Śniadanie, zielona herbata, omlet jajeczny, owoce, owsianka, obiad, zielone warzywa, oliwa z oliwek, ryby, kolacja, komosa ryżowa, chude białko. I Kobe nie był wielkim miłośnikiem przekąsek, chociaż od czasu do czasu uwielbiał pizzę i napój winogronowy jako swój słynny posiłek przed meczem. Jego posiłek po meczu był coś, co się nazywa takim gigantycznym crazy, crazy shake wielkości trofeum, czyli taki koktajl mleczno-lodowy, który de facto był dużym ładunkiem węglowodanów, dużym ładunkiem energetycznym, e, który jakby miał trochę sensu z perspektywy mm, uzupełnienia energii, nieco mniej z perspektywy przyspieszenia procesów regeneracji czy odbudowania zasobów glikogenu.
Dodatkowo pomeczowo, pomeczowo pił mleko czekoladowe, tak zwaną niskosłodzoną mieszankę organicznego kakao i pełnego mleka od krów grass fed, która została specjalnie przygotowana przez Whole Foods mm, z siedzibą, czy jakby w dowolnym mieście, w którym tak naprawdę rozgrywane są mecze N B A, po to, aby Kobe mógł dostać swój pomeczowy napój. Dobra, przejdźmy sobie zatem krok po kroku przez schemat żywieniowy Bryanta. Mamy sporo podobieństw do LeBrona, Lewego, Rogon, Rogana czy nawet D-Rocka. Każdy z nich zaczyna dzień od spożycia białka. Nieważne, jakim jesteś sportowcem. Białko jest dla Ciebie w mniejszym lub większym stopniu istotnym graczem, a inwestycja w posiłek białkowy o poranku jest dobrym pomysłem. Przede wszystkim osoby, które spożywają białko w pierwszym posiłku, zjadają go generalnie więcej w ogólnym rozrachunku. Jeżeli trenujesz rano, to chcesz zadbać o odpowiednią podaż aminokwasów, które są Twoim budulcem i Twoim wsparciem regeneracyjnym. Osoby, które spożywają śniadania bogate w białko, mają większy poziom masy beztłuszczowej w stosunku do masy tłuszczowej niż osoby, które nie spożywają białka w pierwszym posiłku. Jako główne posiłki Kobe wybiera produkty wysokobiałkowe z dużą ilością zieleniny. Obejmuje to liściaste zielone warzywa, czyli mamy taki trochę obraz warzywa, oliwa z oliwek, mięso, chude, chuda wołowina czy chudy drób i może trochę węglowodanów złożonych. I tak naprawdę, o ile zwiększenie spożycia różnorodnych odmian warzyw i owoców zapewna, zapewnia szerokie źródła witamin, minerałów i innych fitozwiązków, które są jak najbardziej ważne dla naszego ciała w walce z wolnymi rodnikami, czyli to, o czym sobie mówiliśmy na przykład w kontekście zielonej herbaty wcześniej, to sam fakt tego, co absolutnie rzuca się w oczy, to niezbyt duża ilość węglowodanów, czyli raczej tendencja do priorytetyzacji wysokiej podaży białka. I tak jak wspomniałem na początku, koszykówka to sport, który zdecydowanie będzie zwiększał zapotrzebowanie na węglowodany. Mimo wszystko, to właśnie węglowodany będą głównym paliwem, które wykorzystamy w trakcie pracy na boisku. Więc jeżeli dodatkowo dołożymy sobie objętość treningową i codzienne sześciogodzinne treningi, jeżeli chcecie dowiedzieć się o treningach więcej, to zapraszamy Was do narzędzi Wymiataczy Pro, to tym bardziej predysponujemy nasz organizm do pracy na wysokiej podaży węglowodanów. Węglowodany są najważniejszym i najprostszym źródłem energetycznym w sportach drużynowych. W trakcie meczu średnie H R wynosi pomiędzy sto pięćdziesiąt pięć a sto sześćdziesiąt pięć uderzeń serca na minutę, co oznacza, że jakby bardzo mocno upraszczając te sfery, e, średniego H R, że zawodnicy spędzają większość czasu w strefie trzeciej i czwartej, które zdecy-, zdecydowanie powodują i zdecydowanie są skorelowane z wykorzystaniem glikogenu jako głównego źródła paliwa, czyli czy glukozy jako głównego źródła paliwa plus naszych zasobów glikogenu mięśniowego.
Teraz, jak popatrzymy sobie na badania, to koszykarze oczywiście po jednostce treningowej mają zdecydowanie niższe zapasy glikogenu mięśniowego w porównaniu do osób nieaktywnych, co jest normalne, ponieważ sama praca czy sam trening będzie nas predysponował do utraty glikogenu mięśniowego, szczególnie jeżeli jest mocny i intensywny. Więc spożycie odpowiedniej ilości węglowodanów po treningu pomaga w szybkiej regeneracji glikogenu mięśniowego, przywracając odpowiednie zapasy energii w mięśniach i wątrobie. No, spożycie węglowodanów o niskim indeksie glikemicznym, takie jak pełnoziarniste produkty zbożowe, może być korzystne dla utrzymania stałego poziomu energii podczas długotrwałej aktywności, a spożycie węglowodanów prostych po wysiłku fizycznym będzie przyspieszało tempo rekuperacji glikogenu mięśniowego, czyli odbudowaniu zasobów, które są niezbędne do tego, żeby przyspieszyć proces regeneracji, czy przygotować mm, zawodnika do następnego wysiłku fizycznego, czy to kolejnego dnia, czy tego samego dnia do innej jednostki treningowej. Więc węglowodany będą pomocne w odbudowie i regeneracji mięśni, będą pomocne w pracy układu immunologicznego, będą pomocne w performance'ie zawodnika, jakby szczególnie będą w tym e, pomocne. Więc w sportach drużynowych, szczególnie w tych, gdzie pracujemy w przemianach mieszanych, czyli wykorzystujemy zarówno węglowodany i tłuszcze, a w koszykówce mamy raczej predyspozycję do pracy na e, spalaniu węglowodanów, przez to, że mamy wysokie stężenie mleczanów, i dołożymy do tego jeszcze dodatkowe jednostki treningowe w ciągu dnia, czyli jakby ta popularna metodologia pracy Kobiego, gdzie trenował sześć godzin dziennie, to niedobór węglowodanów w diecie i stawianie na wysokie spożycie błonnika, czy na wysokie spożycie samych warzyw i niskie spożycie białka może wpływać na to, że performance będzie drastycznie spadał, bo węglowodany są głównym preferowanym paliwem dla naszego organizmu w momencie, kiedy wykonujemy je treningi bądź jesteśmy sportowcami. W większości wypadków dziewięćdziesiąt pięć procent sportów, szczególnie tych drużynowych, będzie wykorzystywało węglowodany jako główny rodzaj paliwa. Co więcej, jeżeli popatrzymy sobie na sumaryczną podaż kalorii, nawet delikatnie zawyżając dzienne spożycie tych produktów, które jadł Kobe, a abstrahując od e, tych produktów okazjonalnych, które jadł po meczu, czyli gigantycznego shake'a, który był bardzo gęsty kalorycznie, to wyjdzie nam około czterech tysięcy kalorii. Więc odpalamy sobie szybką matematykę. Kobe ważył około dziewięćdziesiąt pięć kilogramów. Zakładając, że osoby o wysokim poziomie aktywności, a umówmy się, że Kobe dokładnie do takiego grona osób należy, powinny spożywać co najmniej pięćdziesiąt kalorii na kilogram masy ciała. U osób trenujących powyżej dziewięćdziesięciu minut dziennie. A jak popatrzymy sobie na sześć godzin treningów dziennie, to daje nam trzysta minut, co oznacza, że Kobe powinien jeść co najmniej cztery i pół do pięciu tysięcy kalorii dziennie. I znowu, jeżeli przywołamy sobie badania, o których mówiliśmy w materiale o Matthew Frazierze, które donoszą o niskiej dostępności energii w sporcie, to między osiemnaście a pięćdziesiąt osiem procent atletek spożywa za mało kalorii. Jeżeli weźmiemy sobie na przykład piłkę nożną, to w tym wypadku mamy prawie pięćdziesiąt trzy procent zawodników z poziomu elitarnego ze zbyt niską podażą energetyczną. I teraz, co zbyt niska podaż energetyczna znaczy w sporcie? Gorszy performance, gorsza regeneracja, gorsze skupienie, mniejszy i słabszy rozwój cech motorycznych, większe ryzyko kontuzji. Innymi słowy, niedobory energetyczne przekładają się na to, że osiągasz gorsze wyniki. W swojej praktyce na-, widzę nagminnie stare przeświadczenie o tym, że sportowiec powinien osiągać wyniki na liściu sałaty i szklance wody. Szczególnie w sportach, w których zarządza sz-, sztab i inaczej, szczególnie w sportach, w których sztab zarządzający jest wiekowy i stara się pracować metodą starej szkoły pod tytułem zapierdalać trzeba. Więc, drodzy sportowcy, drodzy trenerzy, kalorie są potrzebne. Kalorie przekładają się na performance, regenerację i wyniki. Kalorie będą definiowały to, jak sprawnego zawodnika masz przez cały sezon, jak wysokie ryzyko kontuzji masz u takiego zawodnika i jak dany zawodnik będzie performował, szczególnie w końcówce sezonu, czyli na przykład w playoffach, kiedy potrzebujesz, żeby twoi zawodnicy weszli na maksymalny poziom swoich możliwości. I co mówi nauka, która typowo zajęła się koszykówką? Więc kilka badań zbadało dzienne spożycie kaloryczne przez koszykarzy i teoretycznie, chociaż zgłaszano relatywnie wysoką podaż, bo było to między trzy i pół do pięciu i pół tysiąca kalorii dziennie, więc koszykarze wypadali tutaj zdecydowanie lepiej niż piłkarze, to dzienna ilość węglowodanów oscyla-, oscylowała w przedziale od czterech do sześciu kilogramów na kilogram masy ciała. Natomiast u elitarnych koszykarzy nawet było to mniej niż pięć gram na kilogram masy ciała. I tak naprawdę mimo tego, że ta ilość odpowiada dolnemu zakresowi obecnych zaleceń dotyczących spożycia węglowodanów, czyli między pięć a dwanaście gramów na kilogram masy ciała u sportowców, to jest to bardzo, bardzo mało. Naprawdę bardzo mało. Szczególnie jeżeli mówimy o rekuperacji glikogenu, szczególnie, szczególnie jeżeli mówimy o czasie pracy, którą wykonywał Kobe, szczególnie jeżeli mówimy o ilości jednostek meczowych, które wykonujemy w trakcie całego sezonu. Więc pierwszą rzeczą, którą należy realnie przełożyć na swoją pracę, jako pracę z koszykarzami, czy będąc koszykarzem, jest przeliczenie podaży węglowodanów i zainwestowanie w odpowiednią podaż. To one będą powodowały, że będziesz performował lepiej. Natomiast samo białko było bardzo wysokie, bo mieliśmy w tych badaniach od półtorej do dwóch gramów białka na kilogram masy ciała. Mimo to, że tak naprawdę jest to ilość, która jest na poziomie zalecanym dla sportów drużynowych, Istotne jest podkreślenie, że rozkład tej ilości wokół meczu w ciągu dnia oraz czas spożycia będą kluczowe, aby ułatwić naprawę mięśni szkieletowych, kości i tkanek łącznych podczas całego funkcjonowania, czy w ogóle całego sezonu naszego sportowca. Wracając do picia czekoladowego mleka po meczach. To prawda, czekolada czy mleko czekoladowe ma dobrą mieszankę, czy dobry stosunek węglowodanów białka. Często mleko czekoladowe wypada najlepiej w stosunku do zalecanego stosunku węgli do białka po ćwiczeniach wytrzymałościowych, czyli trzy jeden czy cztery jeden. Dodatkowo mleko czekoladowe zawiera elektrolity i możemy znaleźć tam takie rzeczy jak wapń czy witamina D. Istnieją jednak dodatkowe składniki odżywcze, które należy wziąć pod uwagę, mówiąc o optymalnej regeneracji. No i jakby sprawdźmy, czy tak naprawdę tutaj mleko czekoladowe spełnia te normy. Badania wykazały, że mleko czekoladowe faktycznie pomaga w procesie regeneracji, ale w porównaniu z czym? W wielu badaniach, które ja znalazłem, nie porównuje się mleka czekoladowego z optymalnie opracowanym napojem regeneracyjnym. Niektóre z często cytowanych badań porównują mleko czekoladowe do niczego, co oznacza, że mleko czekoladowe wypite po wysiłku fizycznym jest skuteczniejsze niż nic. No, co jest jakby sprawą oczywistą, że spożycie czegokolwiek, co zawiera węglowodany lub czegokolwiek, co zawiera białko, będzie lepsze niż nie robienie niczego po skończonym meczu czy po skończonym wysiłku fizycznym. Tak? Czyli mleko czekoladowe nie sprawdza się jako napój wpływający na regenerację potreningową. Pamiętaj, że mówimy tutaj o optymalnej regeneracji, więc jak możemy uzyskać najlepsze efekty? Oczywiście, mleko czekoladowe to dobry, niedrogi napój regeneracyjny. Absolutnie nie mówię, że tak nie jest. Stawiamy sobie pytanie, czy mleko czekoladowe jest dobrym napojem regeneracyjnym dla sportowców na poziomie elitarnym, które potrzebują bardzo indywidualnego podejścia i tego, aby jak najszybciej zwiększyć i przyspieszyć procesy regeneracyjne. I teraz, jeżeli idziemy sobie dalej, to tak naprawdę weźmy sobie nawet pod lupę białko i aminokwasy. Więc sama leucyna. Uważa się, że leucyna jest najważniejszym aminokwasem stymulującym syntezę białek mięśniowych i przyspieszającym regenerację po ciężkim treningu. Badania sugerują, że optymalna ilość leucyny do spożycia po treningu wynosi około zero przecinek zero pięć grama na kilogram masy ciała. Odpowiada to około pięciu do sześciu gramom leucyny dla sportowca o wadze Kobiego. trzysta mililitrów mleka czekoladowego zawiera siedemset pięćdziesiąt do ośmiuset miligramów leucyny. Więc jeżeli nie wypijesz pięciu szklanek mleka czekoladowego po treningu, to nie uzupełnisz odpowiedniej ilości leucyny oraz innych niezbędnych aminokwasów. Nie oszukujmy się. Wykorzystanie odżywki białkowej w formie W P I z dodatkiem węglowodanów, nawet w, z dodaniem samego banana, będzie zdecydowanie lepszym wyborem dla sportowców z każdego poziomu. W przypadku sportów drużynowych skup się na odpowiedniej podaży kalorycznej, następnie optymalizuj podaż węglowodanów, a dopiero na samym końcu optymalizuj podaż białka. Nie przesadzaj bie-, z białkiem. Białko absolutnie jest królem, białko absolutnie jest ważne, szczególnie jeżeli mówimy o kwestiach regeneracji mięśni, szczególnie jeżeli mówimy o kwestiach masy beztłuszczowej. Natomiast Twoim celem jest bycie najsprawniejszym, najwydolniejszym, najszybszym i najwytrzymalszym zawodnikiem na boisku, a do tego potrzebujesz paliwa. Paliwa, którym w tym wypadku są węglowodany.